Siemanko, witam was bardzo serdecznie, jestem MaTiPL i witam was w kontynuacji serii z życia truckera na odświeżonej wersji K S T R P. Y, Jesteśmy na wersji V pięć, wyszła ona niedawno, także jeszcze nie wszystko jest zrobione idealnie, ale już większość mamy, możemy grać bez problemów. Yy, tak, yy, standard po prostu, wszystko pięknie działa, wszystko jest zarąbiste. Myślę, że też wrócimy do y, serii z życia policjanta, jak dostanę się. <laughs> Yy, dobra, teraz tak, wiele osób nie wie, jak odpalać silnik, to musimy przytrzymać kontrol lewy, kliknąć lewy myszki i odpala się taki panel. I teraz klikamy w silnik, światła, maska, to bagażnik, dobra. I to zamykamy. Jeszcze raz jak klikniemy, to mamy znowu i możemy sobie tu tworzyć radio. To możemy wybrać stację, to musimy na następne sobie kanały tam przejechać. Czekajcie, może odpalimy sobie... Czekajcie, w sumie to nie. Eee, w sumie to damy sobie party. Tu mamy C B Radio. Czekajcie, bo może być cicho gra. Że dam sobie troszkę grę głośniej. Dobra, myślę, że będzie git. Dobra, bierzemy zlecenie. Mamy nowy system zleceń. Bierzemy sobie legalny, albo nie, nielegalny, bo nie ma policji. Już automatycznie dostawczak. Zatwierdź i bierzemy sobie może z Krakowa, czyli tutaj stąd. Okej. Pasy. Lecimy. Mamy, pokażę wam. E, i tam. Mamy fajny dowód osobisty. <laughs> Tak on wygląda. Zarąbisty jest. Jeszcze tylko czekamy na prawo jazdy. I na tam sporo rzeczy, które będą działać. O, tu mamy stację benzynową. O, tu mamy dworzec kolejowy. Dworzec główny. Załaduj. <clears throat> Ciup, ciup, ciup. Pokonano to. I po prawej mamy szczegóły zlecenia teraz. Mamy e, załadunek, mamy rozładunek, towar jaki wieziemy, czyli w tym przypadku ketamin, ketamina. Yy, trzy tony i czas wykonania, czyli ile nam to zajmuje. Dobra, jedziemy. Przynajmniej nie będę musiał dodawać muzyki.
Słuchasz kanału głównego radioparty kropka p l.
Chociaż nie, chyba będę musiał. Eee, to lipa. To nie, to wyłączę. Tak będę musiał dodać muzykę, bo muszę po-, pokombinować z moim głosem, bo tam jest... Pewne błędy są.
Oczywiście prawka nie mamy, więc możemy sobie zasuwać. O, <laughs> fajny, fajny mandacik teraz dostajemy. Zarobiście wygląda. Wszystko. O, o, o. <clears throat> Oczywiście mamy wszystkie frakcje te, które były. Tylko teraz nie ma mm, Straży Pożarnej razem z P R, tylko mamy osobno P R i Straż Pożarną. Policja jest standard, usunięto tylko taksi, bo nie wiem, chyba słaba aktywność była pracowników i tak dalej. Także usunęli ją. Ale tak reszta jest i nie ma jeszcze firm. Czekamy tylko, aż Nike zrobi firmę, żeby można, każdy będzie mógł sobie założyć firmę, jeśli będziemy oczywiście kasę i ten, ja się śmieję, że założę sobie firmę Rico i zbankrutuję po paru dniach. <laughs> Albo po miesiącu, jak się utrzymam ten miesiąc. No nie, to nie jest taki zły pomysł założyć firmę, być szefem firmy. Chociaż ja bym wolał być do jakiejś frakcji, pracować we frakcji. Bo póki co to naprawdę jest yy, dopiero początek. Ale już niedługo będzie to wszystko rozbudowane. Ej, tu mam więcej F P S ów niż tam w Krakowie. Mam sześćdziesiąt F P S ów. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Tam miałem czterdzieści około. No w sumie tam jest tego dużo. W centrum. Mhm. Nagrywam to czternaście trzydzieści cztery. Muszę jeszcze spać chcę. <laughs> Nie, bo naprawdę czy, czy długo siedzę po prostu po nocach i no ten minus. Myślę, żeby nagrać sobie serię ze Spintires. Fajna gierka, ostatnio sobie ją kupiłem. Może też coś z tego nagramy. Będzie ciekawie, będziemy jeździć po błocie. Razem może z C T K, z C T K L-kiem. <laughs> Z C T K L-ową. Z C T K L podłoga P L. <laughs> Zlecenie. Dobra, wybierz automatycznie, ale to są nielegalne wybiorę. Dobra, czekajcie, czy mamy coś z Wrocławia? E, lipa. Port Szczecin, gdzie jest Szczecin? Ciul chyba będzie najbliżej. Pokaż. No, to jest mapa, dobra. E, tak, tak, to jest najbliżej. To musimy jechać. Kolor. Kolor komendą zmienić.
Dzisiaj jestem ogólnie moderatorem. Zostałem moderatorem przed V pięć, jakieś może dwa miesiące temu, miesiąc. Stworzyłem dość sporo obiektów dla serwera i też był konkurs na najlepsze obiekty. Także kto stworzył jakieś tam super obiekty, dostawał właśnie moderatora. Chyba dwie osoby się dostały, to dwie, dwie osoby razem z Defenderem. A Defender ostatnio wyleciał niestety za mały wkład w V pięć. Więc już myślę, że wróci jeszcze na modkę, jak na, na, będzie rekrutacja. Nie. Czekajcie. Krótka przerwa. Okej, już jestem. Sorry za krótkie cięcie, ale musiałem odebrać telefon. <clears throat> Już możemy jechać. Dobra. Gdzie, gdzie to było? Gdzie to się ładowało? O to, to, to. Gdzie musimy jechać? Do Warszawy. O Jezu, do Warszawy, serio. Dobra. Kierunkowskazy też działają, awaryjne też, tylko awaryjne. O, ja zawsze klikam scrolla i się włączałem, ale potem się włącza migacz, nie wiem czemu. Nie wiem, czy pod jakimś innym klawiszem jest pod B? Dobra, czyli nie będę kombinował. Lecimy z tym zleceniem. Ale to tak możecie napisać, czy byście chcieli, żebym kontynuował serię z policji, bo na pewno na pewno zrobię tą serię ze straży. Nie wiem jeszcze kiedy, bo nie wiem, czy dołączę w najbliższym czasie. Ale mam coś innego. Też co, co to jest? What? Co te lampy dał? <laughs> Fajnie, okej. Tylko tak na, na pierwszy rzut oka to się można wystraszyć tego. Szczerze mówiąc. O kurde, lampy w takim miejscu. Takie wystające jeszcze z ziemi. Dobra, nieważne, Mati, ty i twoja wyobraźnia. Mm, mm. Brum, brum, brum. Ciuch, ciuch, motherfucker. <laughs> Nie, masakra. Odpały dzisiaj są. <clears throat> Myślę, że za chwilę zakończymy ten odcinek, bo e, za chwilę będę musiał spadać niestety, więc e, zrobię to na szybko. E, S R T? Nie wiem. Yy, także przelecimy na szybko to poziom. Czekajcie w ogóle to. Gdzie ja mam to rozładować? Aha, w samym centrum praktycznie. Tu ogólnie jest mój zajazd wgrany, sam się zdziwiłem, nie? Bo tak dawno go robi, budowałem i, no i się pokazał, jest na tym serwerze. Także fajnie, fajnie. Cieszę się z tego niezmiernie. <clears throat> O, nie, mnie ten rozwala to, to, ten obraz tam, tego, tego grubego gościa. Zawsze, że to baba, ty w ciąży tak. <laughs> A to nie, to koleś. Takie no... Takie historie <clears throat> z życia wzięte. Niedługo jest bramka, jak się nie mylę, ale one chyba jeszcze nie działają. Jeszcze nie działają. Jeszcze są w, tracie, w trakcie tworzenia. Sobie zjedziemy. To fajnie, fajne rondo jest. I tu już mi spadło F P S przy tych drzewach, nie? Nienawidzę drzew. Tu, tu może być spadek F P S-ów podczas nagrywania, bo tutaj dość sporo tych obiektów jest nawalone. Ale są fajne, są estetycznie zrobione, fajne takie ekrany zrobione, zarąbiście to wygląda, jak dla mnie. O, tu taka fajna jest klatka. Kozak, kozackie. Tam też jest coś, nie wiem, czy tam jest jakaś, coś do imprezy chyba jest takie, takie miejsce. Dobra, my lecimy tylko, o Jezu. No to, to tak trochę dziwne to zasadzone, bo tak drzewo koło drzewa. Dziwnie to wygląda. Nie wiem, czy to w ogóle jest szpital, chyba nie ma szpitala, to chyba nie można wejść. Nie, chyba w L S tylko można. Bo ogólnie cała akcja się teraz będzie toczyć w L S, nie? Bo tutaj to praktycznie będziemy tylko jeździć po towary, nie? A wszystkie towary... W sumie tak miało być, że wszystkie towary miały prowadzić na Kraków, nie? Ale to chyba dopiero będzie, bo będzie można własny biznes założyć, więc wtedy dopiero chyba tak będzie, że będzie prze-, będziemy przewozić właśnie paczki do Krakowa. Na razie mamy tutaj po całej mapie. Później się chyba to zmieni, bo Nike wiem, że robił na szybko ten system. Więc, ym, tak, ja już z wami się żegnam, to będzie na tyle. W następnym odcinku pokażę wam mniej więcej, jak wyglądają, yy, jak, ma, jak wszystkie frakcje mają, jaką, jakie mają bazy. Może jeszcze zrobimy w-, potem jedno zleconko. I nie wiem, zobaczę. Jeszcze coś może wykminię. Także co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, yo!
I know gold is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna lay it down, I'll try my luck. Though I know gold is not in her. I know gold is not in her.